Zobaczcie, co znaleźliśmy w naszej warstwie roślin okrywowych. W tym miejscu jest sieć upleciona przez pająka tygrzyka paskowanego. Jest to pająk z rodziny krzyżakowatych. Kiedyś był bardzo rzadki na terenie Polski, ale od dwa tysiące jedenastego roku nie jest już objęty ochroną ścisłą, z tego względu, że jego populacja znacząco wzrosła. Jest pająkiem jadowitym, jego ukąszenie przypomina ukąszenie osy, ale dla człowieka jest całkowicie niegroźny, nie atakuje, nie jest agresywny, ucieka przed człowiekiem. No chyba że będzie niepokojony, wtedy będzie się oczywiście bronił. Jest przepiękny, jak sama nazwa wskazuje, jest paskowany. To ubarwienie, ten kamuflaż przypomina nieco ubarwienie osy, a sieć jest wyposażona w taki bardzo charakterystyczny zygzak. Po tym możecie śmiało rozpoznać, że napotkaliście właśnie tygrzyka paskowanego.